Witajcie, ja jestem Robi, witajcie w nowej serii, jaką jest Minecraft Minigames. Oczywiście tą nową serię zaczynamy pierwszym odcinkiem z minigry Skywars. Jedno co mogę powiedzieć o tej serii to tylko tyle, że seria będzie po prostu... W tej serii będzie zbiór po prostu wszystkich minigamesów, jakie są możliwe w tej grze. W tej grze Minecraft. No. Ej nie, to jest chamstwo. A może tak? Nie, dobra, wiem jak tę skrzynkę można zdobyć. Wiem jak tę skrzynkę można zdobyć inaczej. Dobra, tam wam już gadać nie będę. O! O! Aha, dobra, jakieś tu są. Dobra, kij. Mamy jedno co kij. No, tutaj to mogę powiedzieć, że ta mapa jest troszkę przebimbana. Ojej. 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 Aj. No, żeby tą skrzynkę tam stamtąd zabrać, to nie wiem, to albo coś tam. Trzeba po prostu rozwalić od tego. A, dobra, nie, już wiem co zrobię, już wiem co zrobię. O, patrzcie, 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 co ja mam. Co ja mam. Nie trzeba, bo tu jest, no. To by było tak zwane marnowanie rzeczy. A tam sobie zrobimy drewniany kilof, oczywiście. No. Trochę nienawidzę tych pajęczyn. Ale dobra. O, a to jest ender perła. Odrzut 1. No tak trochę wątpię, że mi się przydała. Więc sobie ją potem wymarnujemy. O. Teraz po prostu się tak trochę tutaj postarajmy. Tutaj teren trochę tak. I niszczymy. No, proszę. Mówiłem, mówiłem. A, patrzcie, jakie ładne te maski. A, chyba jestem w siódmym niebie. Mniej więcej. Dobra, pokażcie, co my tu jeszcze mamy. Bigos! <laughs> Bigos, Jezu, co tam... Oj, tam jest, no, mogę powiedzieć, jaki mocny. Nie wiem, robimy YOLO, czy... Ja sobie się i tak tą rundę trochę uważam już za przegraną. Chyba, że gdzieś tutaj jeszcze jest coś, nie wiem, coś ukrytego, nie wiem, jakaś znajdźka, coś, cokolwiek. Coś, coś, coś. Patrzcie, patrzcie, trafię! Aj, nie poszło. Patrzcie, no. Co ja tak straciłem teraz ten? O! Kurda! Pokażcie, jaki to jest. Moc 1. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, tam widzę, że ma napierśnik. Widzę taki dosyć cool. Nie, dobra, wolę nie marnować, mi zostać tylko dwie strzały. OMG.
A, tam się na mnie patrzy. A, dziad. Dziad jeden. Myśliwego. To jest tak zwany łuk myśliwego. Jest! Jest! Tylko dwie strzały. Trochę kiepściutko, ale... Dobra, jolo. Jest! Jaki napierśnik. Tajfun! Tajfun! No to jest najlepszy miecz! To jest najlepszy miecz na Skywarsach chyba. Jeden z najlepszych. Powiem tylko tyle. Oho. Jest trzech żywych. Tam jest jeden, tam jest drugi. Zabrał tą skrzynkę? Zabrał! Kubany. On tu jest. O Jezu, Jezu, jaki twardy. Wow, zabiłem go. Ile diaksów! Maska Sida. Zakładamy. No, ej, dajcie mi ten. Dajcie mi założyć jedną maskę Sida. No. Dobrze. O, ochrona. Znaczy, to jest w sumie to samo, więc cóż. Strzał, ile? O, haha, 6, 7. Do ciebie weźmiemy sobie o tak. Ten do widzenia. No, a teraz to się... Wygraliśmy! Ua! Jej, tyle wygrać. <laughs> Wygrałem rundę, tyle wygrać. No. Akurat teraz tylko powiem tyle. W głównej... Dobra, to przechodzimy do następnej gry. Zaraz się na niej widzimy, na tej kolejnej grze. I no, potem to już... Znaczy będziemy robić zawsze, jak będę nagrywał Skywars, to będę zawsze prowadził chyba 3 rundy około. No, to się widzimy zaraz i wszystko omówię. Dobra, już jesteśmy w kolejnej grze oczywiście. I tak, teraz trochę będę gadał, no. No, więc już zaczynam gadać, więc trochę będę przynudzał, ale jakaś akcja oczywiście będzie. A więc tak, tak zwany pani PP987 mi napisał, że akurat trochę na Skyblocku jest nudno. Oczywiście sam wiedziałem, że tak będzie, bo oczywiście Skyblock takie trochę nudy. No, po części Skyblock to po części takie nudy, no ale co, no ale zawsze coś. No i właśnie tam mi proponował, tam mi gościu tam mi Pepe proponował tam jakieś, nie wiem, serwery survival czy jakieś, ale ja tak pomyślałem, a tam zrobię ze serię minigamesy, tam będą raz, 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 raz to, raz to, raz tamto, co mi się tam za.
To jest Kajko! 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 <laughs> Tak. Wspomnienia. To jest rollerka Star Wars. Tak. Nagrywa? Nagrywa. No, już się przeraziłem, że nie nagrywa, bo mi się coś baguje z filmikiem. Kurde, teraz to jestem sam wystawiony na wszystkich. O, ale mam spona. Co by zrobić? Na tamtego to ja chyba nie, na tamtego to ja bym nie chciał robić defensa. O, zrobię tak. Oczywiście taktyka na Verteza. Oczywiście nie ma, nie chce mi się, nie chcą dać dźwigni ludzkiej, tylko muszę sam sobie ją zrobić, tak? Tak. No. No ale cóż, no w końcu teraz Vertez zrobił tak, że się pojawiają już, oj, że się już pojawiają jakieś takie losowe przedmioty, no nie? Że mi się trafiło to, komuś innemu może się trafić coś innego. Bo wcześniej zawsze było tak, że na każdej wyspie był tam jeden diaks oczywiście. Ten Frankos został zabity, no to powiem tyle. Jeśli chodzi o mnie, to no już też mogę powoli już pisać testament. Nawet już powinienem pisać testament. Chyba. O. Czy go jedziemy, czy go jedziemy, czy go jedziemy, czy go jedziemy? O, jedziemy go? O, jedziemy go, o, jedziemy. Ojechaliśmy go, kolejna rundka wygrana. Jej! No. Znaczy teraz chwilę pomyślę, czy wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Tak myślę, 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 tylko ten odcinek chciałem właśnie, tylko ten odcinek na całej serii Minigames chciałem poświęcić tylko na pogadankę, więc no, lecimy na kolejną arenę. Tak, tym razem wam pokażę z mojej perspektywy. No i teraz sobie czekamy, oczywiście znowu na parku. Tutaj są różne rodzaje tych map. Akurat ja osobiście uwielbiam Skywarsy, bo nie wiem, tak kiedyś to cisnąłem w Survival Gamesy, jak mogłem jeszcze grać na serwerze MySG, który obecnie jest Cube Game'em. No ale niestety z powodu mojego internetu to niestety teraz, to nie wiem czemu, ale mi nie może, mi w ogóle nie łapie połączenia z tym serwerem. Ale oczywiście mam pocieszenie również na innych serwerach, na przykład na Vertezie, na Hypixelu, GT2. Oczywiście teraz podaję tylko te serwery, które ja znam, oczywiście wy, może się okazać, że wy nie znacie niektórych, ale pewnie Verteza znacie. Może. O, fajny mieczyk. Pokaż, co to jest. Skromny oddech. No, ale ten oddech mu zęby.
Knockback. No, gdybym miał kowadło, by mi się to przydało. Tak wiem, że teraz wy będziecie mnie ochrzaniać, że tak, znowu trolujące dźwięki. Tak, te odgłosy są dla mnie najbardziej denerwujące, ja muszę tylko przez to przeżyć. Mam nadzieję, że mnie nie będzie w ogóle zagłuszać ani nic. Chociaż mam wszystko tutaj u siebie ustawione na 50%. Tak, wszystko jest na pół. Dobra. Dobra, już jest 7 żywych. Dobra, tam widzę, że gość robi z tego zdjęty. Kurde, szkoda, że nie mam strzał czy czegoś podobnego, bym go tak chamsko zrzucił. Lol, Boże, się wystraszyłem. Ale dobra, widzę, że tam gość już swoje przejął. Więc cała reszta będzie, no, mogę powiedzieć tak, nie do końca w 4 literach. Ale dobra, oczywiście warto pamiętać, że mamy tutaj jeszcze jedną skrzyneczkę, której nie zgarnęliśmy. A jak słodka. Dobra, trochę nam się wtedy przyda. O, mamy dźwignię, więc widzicie. Tylko akurat z takim słabym armorem to ja się trochę boję wychodzić. Dobra, on tam idzie. Strzał nie mam. Kurczę. Dobra, więc zrobię. Kop, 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 szybko. Dobra. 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 Który się patrzy na mnie? Nie? Nie. Dobra. Dlaczego taktyka na Verteza spytacie niektórzy, to akurat już mówię. O, widzicie, teraz już dodali to do takiej wersji, że już nie można robić tak, że powiedzmy ja sobie kopię coś kilofem i potem mogę sobie to przekręcić na coś innego. Patrzcie, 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 patrzcie. Kurde! Aj, dobra, skiepściłem to. Dobra. Dobra, więc dobra, na tyle w tym odcinku. Na tyle w tym odcinku Skyblocka akurat w tym tygodniu chyba nie będzie, gdyż ponieważ ja akurat teraz nie mogę wejść na ten serwer, bo chyba są prace, jest po prostu kompletnie wyłączony. Mam nadzieję, że wam się podobało, a jeszcze sobie zajdziemy na Kuba. Tak z wami, tak coś tam patrzymy. Sklep, nie, nie Survival Games, Skywarsy. Pokaż, 1900, Jezu, ile to jest expa, ja mam tylko 714, no to, no, trochę będę musiał sobie popracować, więc mam nadzieję, że wam się podobało.
Gacek. Gacuś, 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 Gacuś. Daj mi pacnąć Gacka. Gacek, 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 mogę cię pacnąć? Gacek, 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 chodź tu, chodź tu, chodź. Chodź tu, nie. Nelcia, cześć. Boże, ile tutaj jest tych. Słodkich tych. Mogę ten zrobić sprinta? Nie, nie mogę. Dobra, mam nadzieję, że się odcinek wam podobał. No, dobra, już tam bez żadnych zatkań, bez żadnych ceregieli. Trzymajcie się, cześć.